Witam, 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 witam w kolejnym odcinku z Rafta Ocean Nomad. Dzisiaj będziemy w sumie nie robić nic takiego trudnego, ale chcemy drugi poziom zbudować. Przed nagrywką tutaj zbudowałem taki pokój. Nie wiem, czy mi się to zapisało w grze. Tak, zapisało się. Tu mamy... Nie chcę tego. Dobra. Dobra. Więc przed nagrywką tu stworzyłem ten pokój malutki. Taki bardzo mały, ale coś tam. Nie. Jakiś pokój jest. Mały, ale jakiś. O nie, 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 o nie. No weźcie, ja chcę tą skrzynię. Dobra. Dobra, dobra, trafiliśmy to. Dobra, jest dobrze. No, to co jeszcze robimy? Ja myślę, no znowu chce nam się pić, no nie. Dobra, nieważne, ja chcę zbudować po prostu drzwi. Mamy 4 kawałki drewna, a potrzebujemy 5. Naprawdę. Gro, ty to specjalnie mi robisz, nie? Czy możemy w końcu to stworzyć? Bo jak nie możemy, to będę zły. Dobra, musimy złapać ten kawałek drewna. Jak go nie złapiemy, to będę zły, bo go potrzebuję. Nie. Nic. Dobra. Tam jest, tam jest, tam jest, tam jest. Tam, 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 tam. O, o. W ogóle mówiłem to w poprzednim odcinku, ale ja, jeśli jesteście nowymi widzami, to chciałam powiedzieć, że wspieranie, możecie mnie wspierać na przykład subskrybowaniem i no. I jeszcze nie tylko subskrybowaniem, ale też możecie Mnie wspierać. Jeśli możecie mnie wspierać, klikając przycisk, żebyście dostawali powiadomienia za każdym razem, jak stworzę nowy odcinek, i to mi bardzo pomoże, bo wtedy będziecie oglądać, a ja lubię dla was tworzyć odcinki. Więc ogólna gra, jeśli jesteście nowi w tej serii i nie obejrzeliście pierwszego odcinka, to chodzi o to, że jeśli chcecie w ogóle sobie pobrać tą grę, to jest na sklepie Play, jest bardzo ładna grafika. Nazywa się Raft Ocean Nomad i ogólnie jest bardzo łatwa do pobrania. Długo, długo się jej nie pobiera, tak z 2-3 minuty. Przynajmniej u mnie się tak pobierała. Tak jak mówiłem, jeśli jesteście nowi, to powiem wam. Gra polega na tym, trzeba przetrwać na takiej tratwie. I no. W ogóle nie wiem, czy pobijemy to, ale chciałbym, żebyśmy przynajmniej dostali 20 łap, nie, 10 łapek na tym odcinku. Jeśli dostaniemy 10 łapek na tym odcinku, to może jeszcze zrobię odcinek z tego. Z tego. Z Geometry Dash. Więc jeśli dobijemy 10 łapek pod tym odcinkiem, to będzie kolejny odcinek z Geometry Dash. Bo ogólnie nie będę nagrywał go i właśnie giniemy. Chyba nam się nie uda przeżyć, wiecie. Jesteśmy głodni. Zrobię wszystko, żeby przetrwać, ale chyba nie przetrwamy, nie? No nie, minuta! No nie, gdzie jest to? No nie! Zginiemy! Nie, my zginiemy! Jeśli będziemy musieli wszystko od nowa robić, to ja się tak wkurzę. Jeśli będziemy musieli wszystko od nowa robić, to zakończę ten odcinek. Ale dobra, mamy pokój zbudowany. Co jeszcze chcemy rozbudować? Dobra, tu chcemy.
Dobra. To powinno wystarczyć sobie tutaj jeszcze. O, złapaliśmy, dobra. Czy możemy już... Tyle sekund? Dobra. Uda nam się. Nie, chyba przetrwamy. No, chyba przetrwamy. Ja się nie martwię. Przetrwamy na pewno. Dobra, ja tylko mówię, niedługo ten odcinek nie będzie aż taki długi, bo jeszcze dwa odcinki mam do nagrania. Tak jeszcze z 2 minutki i kończymy, bo 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Bierzmy, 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 bierzmy. Dobra, ekwipunek. Gdzie mamy to? Użyj, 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 użyj. Dobra, teraz jeść potrzebujemy. A nie, jeść nie potrzebujemy. Dobra, tak jeszcze 2 minutki i skończymy ten odcinek. Jak mówiłem, ten odcinek nie będzie za długi, bo mówiłem, jeszcze dwa odcinki mam do nagrania. Więc no. Jeszcze tak z minutkę tu posiedzimy, coś połapiemy i kończę. Bo po pierwsze jestem głodny i chcę zjeść obiad, takie tam, wiecie. Dobra. Skąd mamy wziąć jedzenie? Tu jest, tu jest, tu jest, tu jest. Ja już zaraz skończę. Jakby co, bo ja jestem głodny, chcę obiad zjeść, wiecie. Wiecie, o co chodzi, nie? O nie, poczekajcie. Tylko zabijemy tego rekina i kończymy odcinek. Dobra. Użyj, użyj, użyj. Dobra, to my już kończymy ten odcinek. Pa, pa!